Cześć, tutaj Price i to jest film, który już dawno miałem nagrać i powiem wam tak. Jak widzicie, już nawet kamerka nawet inaczej jest ustawiona. <clears throat> Już miałem upgrade kompa. Wydałem na niego, żeby was nie skłamać, no tak około cztery tysiące z... na razie. Muszę jeszcze tysiąc wydać. A raczej oddać. Ehm, już tam nagrałem ogólnie składanie tego kompa, ale to było na tyle chujowe, że pewnie wam to tak potnę, że, że tylko pokażę, co się do, dos- dosłownie zjebało. Ehm, same <clears throat> ogarnianie tego wszystkiego, nie inaczej, same złożenie tego kompa mi zajęło, patrzę na filmie, to tak około trzy, trzy i pół godziny. A ogarnianie kilku jeszcze rzeczy do niego, żeby on funkcjonował, to tak no, dorzućcie jeszcze ze trzy godziny. E, nie jednym lotem, tylko trzy godziny między kilkoma dniami, tygodniem nawet. Um, no i tak. Um, co, co mogę więcej powiedzieć? Już tam trochę e, poogarniałem rzeczy. Mam dla was już serię do nagrania. I między, między tym czasie, bo ja, ja już go złożyłem dobre z tydzień, z tydzień temu, z tydzień temu. Oprócz karty graficznej, bo kartę graficzną to dostałem kilka dni temu. <clears throat> Eee, no i co? Nie wiem, gdzieś, gdzieś w filmie dam, jaka to jest konfiguracja. Nie będę kurwa robił testu, bo to jest tam do, do wyjebania. Eee, złożę to tak z tych, z tych śmiesznych e, wstawek, bo to nagrałem i na tableta, i na po prostu z kamerki. Um, I powiem wam tak, no, wiesz, wiesz, mi to jest strasznie chujowo. Still, dobra, nie będę wam przedłużał. To tak, e, przyszedł już zestaw, wszystko kurwa. Ja nie będę miał jakoś specjalnie siły do gadania, po prostu ja to jakoś specjalnie zmontuję.
Nie gadaj, kurwa. Czy ja to na odwrót założyłem? Nie, to jest kurwa niemożliwe, nie? O kurwa mać. O Jezus Maria, o kurwa. Odkręcaj to, odkręcaj, abort, abort! Kurwa, jestem największym debilem na świecie.
Patrzę na ten film i tak naprawdę więcej już nie ma. Eee, nagranie z tableta poszło się jebać, bo się rozładował. <laughs> Więcej tam i tak nie było. Z nagrania z kamerki tak mało było widać. Mm, no i co? Eee, jedynie co, to natrafił się drugi fail, którego nie chcę wam pokazywać. Naprawdę, kurwa, nie chcę.
Z jednego prostego powodu, bo jest kurwa bolesny. Eee, ten fail z prockiem, nic się szczerze nie stało. Ja nawet nie wiem, jak, nie, jak się to nie stało, że inne się nie wykrzywiły, ale się nic tam nie stało. Eee, co tam było jeszcze? Eee, miałem zabawę z tym, jak musiałem przykręcać płytę główną do obudowy, bo eee, tam naprawdę było mało miejsca. Ja mam kurwa ręce goryla. Ehm, no i co? Jedyny fail, który faktycznie był failem i faktycznie kurwa no zjebałem, to było to, że jak macie tą płytkę backplate, ee, który się zakłada z tyłu od płyty głównej, gdzie nie wiem, gdzie mogę go indziej kupić, e, czy idzie go w ogóle kupić, to nie założyłem go przed wsadzeniem płyty głównej w miejsce z tyłu komputera. I po trzech godzinach się to zorientowałem. I wkurwiłem się i po prostu, po prostu go wbiłem od zewnątrz śrubokrętem. Nie chcę wam tego pokazywać, bo po prostu to już boli. To po prostu już boli. Wracamy pełnym impetem, jak będę miał czas i chęci. <laughs> Dobra, bye.